Znowu dostałem skaczącego człowieka.
Słynny grecki filozof.
Był to zwykły dzień w tajnym laboratorium świętego Mikołaja. Nikt nie spodziewał się, że to właśnie tutaj zalęgną się groźne propy.
Bardzo groźne propy.
Halo, halo, groźne propy.
Ja jestem troszkę groźnym propem, muszę przyznać.
Jesteś groźny?
Groźnym propem.
No, propy są najniebezpieczniejszymi
Okej.
No nie.
<laughs> Tyle było groźności.
Widzę, że pierdolisz w tańcu.
No, chyba jednak nie byłeś tak taki groźny.
Powiem ci, Alien, że szanuję.
Eee, Zabiłem kruka.
Dziękuję.
Zrobiłeś sowę.
Aż pokazało, okej.
Ej, okazało się, że w tym tajnym laboratorium prowadzą no, eksperymenty nad krukami.
To prawda. Powiem wam, że Alien jest absolutnie zwyrodniały. Mandziu... Mandziu zresztą też.
Mandziu zresztą też.
Zresztą też.
Spoko, Gimper, zaraz ich zlokalizuję, pewnie się tak żenująco schowali.
Ja z Alienem jesteśmy braćmi.
Kochane propy, czy możemy liczyć na wskazówkę, żebyśmy mogli was zabić?
O nie, Alien!
Alien jest absolutnym zwyrolem, naprawdę.
Jest.
Aż, aż...
Ale także taki bardzo mały, niemożliwy do znalezienia, czy że coś chamskiego zrobił bardzo?
Wiesz co, nie zmienił się, to jest najlepsze. No.
Nie, nie zmienił się, okej.
Się.
O cholera.
Nie zmienił
Okej, mam chyba pewne podejrzenia, ale zaraz je zweryfikujemy.
Ja, ja może podpowiem. Jestem związany z jedną z czynności świątecznych.
Nie,
Tak, prawda.
Ale na poważnie jesteś związany, cię można byłoby rozpakować.
Yy, no może nie do końca rozpakować, ale związany w pewnym sensie jest.
Ale jesteś obity łańcuchami.
Jest, już wiem, jest gwiazdką choinkową. Na
Zmienił się
O!
Tak, jest gwiazdką choinkową.
O, jednak nie.
Ej, kurwa, czy wy to widzicie? Serio?
Tak.
Widzieliście to?
Tak, widzę to cały czas.
Ja pierdzielę. Aleś ty ich porobił. O,
Eee,
Ej, gdzie on jest? Halo.
Ej, wiecie co?
Gimper, chodź, musimy rozpakować prezenty pod choinką.
Prezenty pod choinką?
No, tak, chodź.
Najlepszy
Pod którą choinką?
Y, tutaj patrz, pod tą choinką będą prezenty.
Pod tą.
Rozpakuj sobie prezenty.
O kurde!
Ktoś tu z trzy razy podchodził do niego i stał obok niego, serio. No.
Ja Nie
A niech to! Znowu dostałem skaczącego człowieka w ramach prezentu.
Super,
Co za beznadziejny prezent.
Kubson.
Dzięki mamo, że mnie nienawidzisz.
Co? O nie!
No jeszcze Kubson.
Ale wiecie co powiem jeszcze dobrego z Kubsonem?
Sneaky.
Że w ogóle Kubson to już był przez kogoś nawet strzelany i ktoś się nie zorientował, że to był prop.
Aha, czyli to nie byłem ja, bo ja we wszystko
Okej.
A słuchajcie, a może z tą dużą pralką?
Ej, właśnie też tak pomyślałem.
Nie. A może małą?
Jezu, Kuba, jak ty to ogarnąłeś?
Jak to pięknie coś zrobił, Jezu.
Hmm.
Sprawdźcie, czy tą dużą pralką jest.
Nie, nie, nie.
Sprawdźcie tą pralkę
Strzelcie, strzelcie tą pralkę na wszelki wielki, no ja bym strzelił.
Jak trzem
Ja strzeliłem pralkę.
Też
osobom naraz?
Albo wannę.
tak czuję, że właśnie-
Ale te wanny jakie podejrzane, coś się obok nich też dzieje.
Obczajcie wannę. Wanna jaka podejrzana, cholera.
Dobra.
Chłopaki, a Kloraksa sprawdziliście?
To jakaś buteleczka.
Klorax?
O, Chłopaki!
nie!
O nie!
Chyba czas komuś nasrać do ryja, mam takie wrażenie.
Niewiarygodne, jak to się stało?
<laughs>
Co, strzeliłeś we wszystkie pralki?
Tak, strzeliłem we wszystkie pralki po razie.
It's time to stop!
It's time to stop. To było akurat dosyć proste. Ignacy stwierdził, że rzeczą, która idealnie wtopi się w otoczenie desek i zombich, będzie zegar. Cześć. Nie, ty się ruszałeś.
Ja się ruszę.
A Kubson się ruszał fotelem.
To był czas, aby zginąć.
To nie było poniżej.
Ej, ale Ma, ma, Alien widzę, że kozak. Mandziu to więcej kombinacji alpejskich, słuchajcie.
Ja, ja muszę, ja muszę dzisiaj tak.
Okej.
O Jezu, o Jezu, tylko...
Jest. Już.
Kurde, wiesz co, problem jest taki, że jesteś chyba na widoku.
No
Nie, nie jestem.
Eee, tam.
Nie,
Nie jesteś? Eee, zobaczymy.
Okej. Zaraz zobaczymy.
Dobrze.
Dobrze się rozpoczęło.
Alien jak zwykle król. Widzę, dobrze, dobrze.
Dobra, ale
Ale ma dzisiaj dzień, ale ma dzisiaj dzień,
Staram się, wiesz, odejść od takiej podstawowej koncepcji y, bycia propem.
Tak, a Alien znowu kurwa królem, znowu was porozkładał na łopatki.
O, dzień dobry, czy to znowu łysy, skaczący człowiek na moje urodziny?
Panie, panie, panie Gimper, gdzie pan jest?
Najlepszy prezent.
Gdzie on był?
Gimper się nie pierdzieli, zabija w parę sekund.
A gdzie on był, panie?
Alien znowu chciał być prezentem, tylko tym razem był pod dużą choinką.
A, pod dużą choinką. Ja widzę, że dzisiaj taki wesoły dzień troszkę ma.
Słuchajcie, Mandziu, Mandziu też dobrze porobił, muszę powiedzieć.
Tak.
Mandziu też dobrze zrobił.
No.
Mamy jeszcze Mandzia.
Już nawet się raz z kimś
Może jest krukiem?
Tak, spotykał się.
Nie, już nie jest, nie
Już się spotykał, ja widziałem.
Słuchajcie, ja powiem tak, że ja parę razy się spotykałem z naszym ukochanym Admiroskiem, który strzelał we
O,
okej.
wszystko.
No.
I pewnie strzeliłem w ciebie, znając życie.
Jakbyś strzelił we mnie, to bym umarł, ponieważ mam jeden H P.
To jest duża podpowiedź.
To jest duża podpowiedź, no.
To jest duża, no.
Duża podpowiedź, mały prop.
Ale nie patrzcie pod...
Czyli musi być malutki.
jak nie szukacie, to nie musicie patrzeć pod nogi.
Okej, to też dosyć istotne.
Tup, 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 tup.
Tu, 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 tu.
Tu, tu, tu.
Może się nie skapniecie, ale nie wiem.
Gimper, nie mam pojęcia, gdzie on tu może być, co nie?
Tak myślałem, że się nie zorientujecie.
Gimper się nie zorientował chyba. Nie
Myślisz, że co? Patrz, jaki nowoczesny designerski.
To prawda.
Designerskie taczki.
Oj, misklik, no!
To był misklik.
Ciekawe.
Ale to naprawdę dobra kryjówka,
Dobra. Na Wałbrzych! Jeżeli, Mandzio, uda ci się mnie przewieźć do choinki, to darujemy ci życie.
Pędź!
No leć!
Pędź!
Halo!
O!
Pędź!
O,
O nie!
Lecimy!
Na choinę!
Na Wałbrzych!
Zobacz, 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 zobacz. Tutaj się pojawił właśnie cień na sekundę.
U.
Czyli oni gdzieś mogą być tutaj.
E, Bladii, możesz mnie przeteleportować do nich, bo się w ścianie zrespiłem.
Nieprawda.
Kubson, ile razy ci powtarzałem, żebyś się w ścianie nie
Tu, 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 tu.
No przepraszam.
teleportował? Do ściany.
Hmm.
No
Hmm.
No!
nie, co za szybko.
Eee.
Nawet się normalnie... Ja teleportuję Kubę, a to mnie zabijają. No przecież
No bo
Każda
tak się nie robi.
stałeś wysunięty, gdybyś nie był wysunięty, to spoko, ale byłeś
wymówka jest dobra.
No
wysunięty.
No szkoda, że Bloody
Każda
chamstwo.
zginąłeś, szkoda.
wymówka jest dobra.
Poproszę o teleport.
Powiem tak.
No.
Każdy chciałby mnie mieć.
Jestem tak przyjemny, milusi i mam tak fajną sierść.
Chyba cię widzę.
Dziękuję.
Oh my god.
To już chyba zbyt dobra podpowiedź.
Elo! A nie ten misio.
O kurczę!
Nie jem, nie jem dużo, nie jem dużo, nie piję
Nie jem.
Muszę przyznać, że bardzo ciekawa kryjówka.
dużo wody. Cześć, Alien.
Cześć!
Cześć, Alien, jak ci się podoba? Chciałbyś takie zwierzątko, czy nie bardzo?
Wiesz co?
<laughs>
Gdzie Alien go znalazłeś, powiedz?
Jakoś takie troszeczkę...
Gdzie go znalazłeś?
Martwe.
No chodźcie, przywitamy się. Lubię, jak się mnie drapie za lewym uchem.
Okej, poczekaj.
Rzucam wtedy różne takie filozoficzne cytaty.
O kurde.
To prawda, a kim ty jesteś? Poczekaj, przyjrzyj się. Alien, weźmiesz rączkę? Ja to nie mogę rozpoznać.
Jestem... Zwali mnie hot dogomenesem kiedyś.
Okej.
Hot dogomenes.
To ten słynny grecki filozof,
Weź go zamknij go,
Tak.
Dogomenes.
cholerę.
No, zamknijmy go tam, żeby jego mądrość pozostała tam zamknięta na wieki.
Dobrze. <laughs>
Dobrze. Chodźcie, w tym czasie jeszcze trzeba poszukać kogo? W zasadzie no
O, okej.
<laughs> Powodzenia.
Admirosek, okej. Admirosek.
Powodzenia, że tak powiem. A może
Ale
Dobrze, filozof.
jestem pralką?
zobaczcie, jaki ten zwierzaczek grzeczny, on wcale nie chce wyjść.
On tylko, on chyba, on chyba tylko czeka.
Ale ktoś go pilnuje, tak?
Wcale nie.
Mi tu jest dobrze w tej klatce.
No
Tak jest.
Wszystko mam, czego potrzebuję do życia.
muszę przyznać, Admiros, że też się ładnie. Admiros
Przepraszam cię,
No,
też się ładnie schował.
Kubson.
też się ładnie wtopiłem.
No już, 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 już.
Przepraszam na chwilę.
Zamknijcie go tam na wieki w katakumbach.
O nie, halo. <laughs>
Proszę tam sobie... <laughs>
Panie
Halo.
O!
Kurde.
Tak się nie
Siedział.
O!
traktuje wielkich filozofów, chciałbym zauważyć.
Okej,
Dobrze, wielki
Koledzy, o
czyli...
filozofie, musisz się teraz stąd wydostać i masz szansę na wyjście.
nie! O nie! <laughs> O nie!
Czyli został nam tylko nasz zwierzaczek.
Filozof, tak.
Nie, filozof nam został, chodźcie.
O nie, halo, naprawdę nie mogę stąd wyjść,
Filozofia, pogrzebiemy cię
Czy
ratunku.
żywcem.
mogę, czy mogę go na, tego nakarmić?
O!
<laughs>
O, jakie
Smacznego.
Nakarmiony.
Tak dzisiaj młodzież właśnie traktuje starszych, bez szacunku żadnego. Bardzo to przykre.
To prawda.
Gdzie mogą czaić się nasi propowi przyjaciele?
O, cholera, Alien, to żeśmy zjebali, co?
No trochę.
Słyszę ich tutaj. Ej, może są pralką.
Dobra. Nigdy mnie nie znajdziecie.
Nigdy. O nie! Szafka zmieniła się w antenę. Halo, pani anteno.
Ignacy, jak umrzesz, to dostaniesz moją kryjówkę.
<laughs>
No, Ignacy, nie wiedziałem, że to się stanie tak szybko.
Ignacy umarł, ojej.
To miało być, to miało być?
Tak, nie, bo miałem paskudną kryjówkę.
Hmm.
O ty chu, jak tyś to zrobił?
Jaka dziwna, nowoczesna biblioteczka. Zobacz, jakiś... Chodźcie chłopaki tutaj. Totalnie jakiś projektant to musiał taki z zagranicy
Wow!
Kubsona też doceniam.
stworzyć.
Ale
Muszę wam
Bo nigdy
super.
powiedzieć.
nie widziałem tak zjawiskowego mebla.
Kubson, zaatakuj ich,
Pokaż, pokaż, już idę.
Jeszcze się obraca.
zaatakuj ich znienacka.
Ło, się jeszcze obraca.
Właśnie chyba muszę tutaj zaatakować.
To jest szafka obrotowa.
Uratuj aliena, Kubson, uratuj aliena, atakuj ich teraz.
Ciekawe, czy jest odporny na wybuchy.
Tak, idziesz dobrze, idziesz dobrze, idziesz. Uważajcie, bo właśnie idzie na was wasz przeciwnik, słuchajcie.
To?
Co to było?
E...
Co tu się wydarzyło właśnie przed chwilą?
Tak jakby...
Uważajcie za plecami!
Wow!
O nie!
O nie!
<laughs>
Strzelać!
Strzelać!
A zjedz ich, Kuba, zjedz ich!
No próbuję!
A, Kuba!
Nieśmiertelny, Kuba!
Musimy go zerwać, on jest nieśmiertelny!
O nie!
Czym jest Kuba? Czym jest Kuba?
Jest facehuggerem.
My!
<laughs>
Kamieniem.
To był zły, nieudany eksperyment Mikołaja.
Bardzo, bardzo. To Wow.
Mandzia jak znajdziecie, to naprawdę nie wiem, jak go znajdziecie.
O cholera.
Okej, Mandzio,
Jak ty to zrobiłeś?
Porobił dobrze, słuchajcie.
Mogę was tego nauczyć w następnej rundzie.
Ej, być może jest, wiecie, gdzie miał takie przeczucie, może się jakoś dostał się do klatki z zombie.
Wow.
Spróbujcie.
Tak?
Zobaczcie.
Może dostał się do klatki zombie.
Powiem ci, Bladeusz, że
No, może to jest jego...
Albo nie zombie.
Dobrze myśl, dobrze myślisz.
Jesteś na dobrym tropie.
No.
Jesteś na dobrym tropie myślowym.
Okej.
Tak sobie myślę.
Wow.
To może nie być skomplikowane.
Mógł- Jeśli mówicie, że gdzieś się dostał, to pewnie jest w klatce od zombie.
A może dostał się na studia?
Dobra, nie będzie to niczym wyjątkowym.
Mm.
<laughs> Nie będzie niczym wyjątkowym, jak powiem, że Mandzio jest troszkę związany z horrorem.
Mhm.
Horrorem.
Ale
Może na przykład jest niedaleko migającego światła.
powiem ci troszeczkę tak, Bladeuszu, kiedy się zrespiłeś, byłem w twoim pomieszczeniu.
<laughs>
Czyli jest, już wiem,
I nadal
Gdzie ty?
jest w pomieszczeniu z ptasimi kubkami.
Ptasie kubki.
O, co takie?
Może zmieni się w ptaszą kubkę.
Ptasie kubki.
A to jest jakaś odmiana ptasiego mleczka, czy?
Tak, dokładnie, tak.
Spróbuj, spróbuj sam.
Z odmianą ptasiego mleczka.
Nowy produkt, tylko y, w Biedronce.
Pod...
To wtedy
<laughs>
Podpowiem, że jest to na piętrze.
będziesz jak Coach Mike.
Tylko jak wejdą, nie ruszaj się.
Hmm.
No, dobra, ci, nie ruszaj się.
Ja już wszedłem.
Poczekaj, Admiros, poczekaj na swojego towarzysza,
Cześć.
Nie ruszaj.
Admiros.
O nie.
Musiałem tylko zabić ptaszka.
O.
O nie, o
O nie.
O nie.
nie.
Dobra, gdzie jesteś? Przyznaj się.
Jestem w tym pomieszczeniu.
No, gdzieś musi być tutaj.
Tak jest.
Czekaj, sprawdzę ptasie kubki.
Sprawdź ptasie kubki.
Okej, okay, nie, nie.
Jak smakują?
<laughs>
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 <laughs> Śmietankowo.
Magda Gessler, proszę tutaj o test smaku.
Może jesteś ty?
Słuchajcie, macie minutę trzydzieści, żeby mnie znaleźć w tym pomieszczeniu. Czas start.
Dobrze.
Ja mam piętnaście
Man...
Jesteś gazetą.
H P, będzie ciężko ze sprawdzeniem.
Ej, a może jest gołe- krukiem? Sprawdzaliście kruki?
Mm, nie.
Dobrze.
Czekaj, podrzucajmy wszystko, stąd.
Ma, Mandzio ma troszkę wspólnego z y, Hitchcockiem.
Podrzucajmy wszystko.
Tak?
Czemu to jest krew?
Ej, ej, wiecie co? On może naprawdę jest krukiem.
Naprawdę z krukiem.
<laughs>
Bo
Zabijcie.
Nie, nie ma.
Na dole, patrzcie, tam rusza się ten kruk na dole, widzicie?
strzelam w kruka i nie tracę H P.
Jeden kruk się
Nie,
<laughs>
rusza.
on jest martwy.
Jezu. Podpowiem, że
Halo!
On dziubie, ale dziubie ten kruk,
kruki czasami są też trochę wyżej.
Przemoc zwierzęca.
widzicie?
E, już nie.
Już nie. pięć H P.
A jak bardzo ciężko?
Strzelcie, sprawdźcie.
W zlewie? Nie, nie był w zlewie.
No zaraz trzeba to będzie zrobić, tak.
Kru, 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 kru.
Kru, kru!
Kru, kru.
Kru, kru, kru!
Kru, kru.
Kru, kru!
No i gdzie? Którym?
Gdzie on był?
Skocz.
No i gdzie?
Byłem krukiem na górze, gdzie strzelałeś pod sam koniec.
Może jakaś bombka, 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 bombka. No i...
Nie, nie wiadomo.
No i nigdy się nie dowiecie.
I nigdy się nie dowiemy.